Wyobraźcie sobie Anglię z V wieku. Król Henryk Wielki był już od dwudziestu lat żonaty z Katarzyną Aragońską. Mieli wiele dzieci, lecz przeżyła tylko córka Maria. Król marzył o następcy synu. I wtedy pojawiła się Anna Boleyn. Henryk zakochał się w niej bez pamięci. Ale Anna nie chciała być tylko faworytą, żądała korony i małżeństwa. Henryk zrobił krok, który zmienił całą historię Europy. Zerwał z Rzymem i papieżem, ogłosił się głową kościoła anglikańskiego. Anna została królową, lecz los okazał się okrutny. Zamiast wymarzonego syna Anna urodziła córkę przyszłą Elżbietę i dla króla to było rozczarowanie. Zaczęły się intrygi, dworskie plotki, oskarżenia o zdradę, spiski, a nawet czary. W maju Annę aresztowano i wysłano do Tower. Na procesie uznano ją za winną. O świcie dziewiętnastego maja poszła na szafot. Młoda królowa miała zaledwie trzydzieści pięć lat. Przed egzekucją powiedziała: umieram jako wierna służąca króla.